Witajcie, kochane dzieciaki. Rozpoczynamy miesiąc czerwiec, który jest poświęcony sercu Pana Jezusa. I dlatego razem z kapelmistrzem Adamem i z wujkiem Adrianem chcemy Was nauczyć pięknej, ważnej piosenki do serca Pana Jezusa.
Hej, hej. Cześć.
To jest miesiąc, w którym chowamy się do serca Pana Jezusa i ja Was bardzo zachęcam, żeby stamtąd nigdy nie wychodzić. Przez całe życie, jak jesteśmy dorośli, też warto się tam schować. A więc usiądźcie wygodnie. Kapelmistrz Adam będzie nam pięknie grał. Ja śpiewam fragment piosenki, a Wy razem z wujkiem Adrianem powtarzacie i w ten sposób szybciutko się nauczymy. Spróbujmy. Pierwszy fragment. W swym sercu na wieki ukryłeś nas, odnaleźć Twą miłość już czas. I wszyscy razem.
W swym sercu na wieki ukryłeś nas, odnaleźć Twą miłość już czas.
I jeszcze raz ten fragment.
W swym sercu na wieki ukryłeś nas, odnaleźć Twą miłość już czas.
I idziemy dalej. Podnoszę me dłonie, oddając Ci cześć, mocy moja uwielbiam Cię. Podnoszę me dłonie.
Podnoszę me dłonie, oddając Ci cześć, mocy moja uwielbiam Cię.
Cię. I taka malutka końcóweczka.
Mocy moja uwielbiam Cię.
Słuchajcie, teraz spróbujemy razem całą zwrotkę.
W swym sercu na wieki ukryłeś nas, odnaleźć Twą miłość już czas. Podnoszę me dłonie, oddając Ci cześć, mocy moja uwielbiam Cię. Mocy moja uwielbiam Cię.
I przechodzimy do refrenu. Jezu, serce Twoje schronieniem mym, Panie, w sercu Twoim mój dom. Umiłował mnie Pan i mogę w sercu Jego trwać. Umiłował mnie Pan na wieki. Ten sam fragment.
Jezu, serce Twoje schronieniem mym, Panie, w sercu Twoim mój dom.
Umiłował mnie.
Umiłował mnie Pan i mogę w sercu Jego trwać. Umiłował mnie Pan na wieki.
Na wieki. Teraz ja drugą część. Jezu, serce Twoje schronieniem mym, Panie, w sercu Twoim mój dom. Do nas zniżył się Pan, by serce swoje oddać nam. Do nas zniżył się Pan. Alleluja i razem.
Jezu, serce Twoje schronieniem mym, Panie, w sercu Twoim mój dom.
Do nas zniżył się.
Do nas zniżył się Pan, by serce swoje oddać nam. Do nas zniżył się Pan.
Alleluja i cały refren.
Alleluja. Jezu, serce Twoje schronieniem mym, Panie, w sercu Twoim mój dom.
Umiłował mnie.
Umiłował mnie Pan i mogę w sercu Jego trwać. Umiłował mnie Pan na wieki.
Na wiek Jezu, serce Twoje.
Jezu, serce Twoje schronieniem mym, Panie, w sercu Twoim mój dom.
Do nas zniżył się.
Do nas zniżył się Pan, by serce swoje oddać nam. Do nas zniżył się Pan. Alleluja.
Bardzo Was zapraszamy, żebyście tą piosenką modlili się przez cały czerwiec i my Wam w tym pomożemy. Pierwsza pomoc. Zróbcie taką piękną ikonę. Ciocia Nadia Wam podlinkowała odcinek, w którym możemy się nauczyć, jak zrobić taką ikonę. Druga pomoc. W każdą środę, uwaga, uwaga, co ja mam w tej teczce?
Pokaż, pokaż.
W każdą środę będziemy kolorowali inny, piękny, wspaniały rysunek z sercem Pana Jezusa. W każdą środę właśnie ta piosenka będzie brzmiała w tle. Będziemy się nią modlili, śpiewali i pięknie kolorowali. Macie wszystkie te rysunki dzisiaj podlinkowane, również pod tym odcinkiem. Możecie od razu je wydrukować, a w każdą środę jeden z nich będzie nam potrzebny. I zapraszam Was też do teledysku, do takiej piosenki, żeby zaśpiewać całość razem z nami. To jest trzecia nasza pomoc. I na koniec, kapelmistrzu Adamie, Adrianku, zaśpiewamy razem z dziećmi cały utwór. Modlimy się o to, aby Pan Jezus schował nas wszystkich w swoim sercu.
W swym sercu na wieki ukryłeś nas, odnaleźć Twą miłość już czas. Podnoszę me dłonie, oddając Ci cześć, mocy moja uwielbiam Cię.
Mocy moja, uwielbiam Cię. Jezu, serce Twoje schronieniem mym, Panie, w sercu Twoim mój dom. Umiłował mnie Pan i mogę w sercu Jego trwać. Umiłował mnie Pan na wieki. Jezu, serce Twoje schronieniem mym, Panie, w sercu Twoim mój dom. Do nas zniżył się Pan, by serce swoje oddać nam. Do nas zniżył się Pan.
Jezu, serce Twoje
Alleluja. Jezu, serce Twoje schronieniem mym, Panie, w sercu Twoim mój dom.
umiłował mnie.
Umiłował mnie Pan i mogę w sercu Jego trwać. Umiłował mnie Pan na wieki.
Umiłował mnie.
Umiłował mnie Pan i mogę w sercu Jego trwać. Umiłował mnie Pan.
Umiłował nas Pana, więc bardzo, bardzo nas kocha. Módlmy się często w czerwcu właśnie tą piosenką do serca Pana Jezusa. Mocno Was ściskamy i już w środę pierwszy rysunek kolorujemy. Do zobaczenia.
Pa, pa.
Pa, pa.
Powiedziałeś cześć w ogóle dzieciom? <laughs>
Tak, powiedział, powiedział.
Powiedziałem cześć. Wiesz, się przygotowałem do tego, wiesz?
No to fajnie.
Bardzo.
Powiedział, powiedział.
Co prawda nie odmutowałem sobie, ale dobra.